Żywiecka Fundacja Rozwoju prezentuje.
Poznaj prawa pacjenta. Prawa pacjenta stanowią fundamentalny element systemu ochrony zdrowia i mają na celu zapewnienie godności, bezpieczeństwa oraz jakości opieki medycznej. Prawa pacjenta są regulowane przez szereg aktów prawnych w Polsce, w tym przez ustawę z dnia 6 listopada 2008 roku o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Prawa te obejmują m.in. aspekty dotyczące informacji, zgody na leczenie, ochrony prywatności oraz możliwości składania skarg. Zgodnie z artykułem 9 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, każdy pacjent ma prawo do informacji o swoim stanie zdrowia, proponowanych metodach leczenia, a także o potencjalnych skutkach tych metod. Pacjent powinien być informowany w sposób zrozumiały, co jest kluczowe dla podejmowania świadomych decyzji dotyczących zdrowia. Pacjenci mają prawo do ochrony swojej prywatności oraz danych osobowych. Zgodnie z artykułem 14 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta oraz przepisami RODO, każda osoba ma prawo do zachowania w tajemnicy informacji dotyczących jej stanu zdrowia oraz historii medycznej. Naruszenie tych zasad może skutkować odpowiedzialnością prawną. Prawo do świadomej zgody jest podstawowym elementem relacji pacjent-lekarz. Zgodnie z artykułem 16 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, każdy pacjent ma prawo wyrazić zgodę na proponowane leczenie, a także ma prawo do jego odmowy. Lekarz jest zobowiązany do uzyskania zgody przed podjęciem jakichkolwiek działań medycznych. Z kolei prawo do równego dostępu do świadczeń zdrowotnych jest zagwarantowane w artykule 68 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy pacjent, niezależnie od statusu społecznego czy finansowego, ma prawo do korzystania z opieki zdrowotnej.
Ponadto pacjenci, zgodnie z ustawą o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, mają prawo do dostępu do dokumentacji medycznej, natychmiastowego udzielenia świadczenia zdrowotnego, uzyskania świadczeń zdrowotnych związanych z porodem, poszanowania intymności i godności, kontaktu z innymi osobami, przechowywania rzeczy wartościowych w depozycie, czy też opieki duszpasterskiej. W przypadku egzekwowania praw pacjenta możemy podjąć następujące kroki. Zwrócenie się do Rzecznika Praw Pacjenta. Rzecznik Praw Pacjenta jest instytucją powołaną do ochrony praw pacjentów w Polsce. Jego zadaniem jest wspieranie pacjentów w egzekwowaniu ich praw oraz rozpatrywanie skarg dotyczących naruszeń tych praw. Rozpoczęcie postępowania przed sądem. W przypadku naruszenia praw pacjenta istnieje możliwość dochodzenia swoich praw przed sądem. Pacjent może żądać naprawienia szkody wyrządzonej na skutek niewłaściwego wykonania świadczenia zdrowotnego. Prawa pacjenta są kluczowym elementem systemu ochrony zdrowia w Polsce. Świadomość tych praw oraz możliwości ich egzekwowania są niezbędne do zapewnienia pacjentom wysokiej jakości opieki zdrowotnej. Znajomość przepisów oraz procedur umożliwia pacjentom skuteczne dochodzenie swoich praw oraz chroni ich interesy w relacji z systemem ochrony zdrowia. Podcast powstał w ramach projektu Poradnictwo Obywatelskie 2024 realizowanego przez Żywiecką Fundację Rozwoju, finansowanego ze środków będących w dyspozycji Ministra Sprawiedliwości, uzyskanych w konkursie przeprowadzonym przez Starostwo Powiatowe w Żywcu.